Mieszkańcy Sędziszowa Małopolskiego po raz kolejny pokazali, że pomaganie mają we krwi. jedenastego lutego podczas walentynkowej akcji krwiodawstwa zarejestrowało się czterdzieści osób, a niemal dziesięć i pół litra krwi trafiło do potrzebujących.
Miłość można okazywać na wiele sposobów. Kwiatami, dobrym słowem albo oddając krew. W Sędziszowie Małopolskim walentynki już kilka dni wcześniej nabrały wyjątkowego znaczenia. Przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej odbyła się trzecia akcja krwiodawstwa pod hasłem Podzielmy się krwią to bezcenny dar. Mieszkańcy chętnie odpowiedzieli na zaproszenie organizatorów. Robimy to, ponieważ krew jest jedynym produktem, którego nie da się wyprodukować, powiedział dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Grzegorz Wszołek.
Wyszło to z, z inicjatywy ode mnie pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej, czyli dwóch dziewczyn, które oddawały, oddają systematycznie krew, są honorowymi dawcami krwi. One zaproponowały w tamtym roku, żeby zrobić taką pierwszą akcję. Zrobiliśmy to w tamtym roku na wakacjach i później kontynuowaliśmy.
Tegoroczna edycja pokazała, że mieszkańcy chętnie pomagają. Zarejestrowało się czterdzieści osób, a dwadzieścia trzy oddały krew, co szczególnie cieszy organizatorów, aż siedem zrobiło to po raz pierwszy. Łącznie udało się zebrać prawie dziesięć i pół litra krwi.
Każda kropla ratuje życie. Jest to pewnego rodzaju taki nasz projekt socjalny. Robimy to we współpracy z, tutaj z naszymi, z naszą Ochotniczą Strażą Pożarną. No i zapraszamy wszystkich do oddawania krwi. Będziemy to robić systematycznie.
Akcja nie ogranicza się tylko do samego oddawania krwi. Organizatorzy starają się, aby każdy dawca poczuł się doceniony i wrócił tu ponownie. Dlatego wydarzenie ma także przyjazną, niemal rodzinną atmosferę.
Staramy się, żeby to było też tam w odpowiednich, w odpowiednim czasie i momencie, ponieważ co, co osiem tygodni osoba, co dwa miesiące osoba, w szczególności kobieta czy, czy mężczyzna może oddawać tą krew. Cztery razy do roku kobieta standardowo może oddać krew, mężczyzna te, te sześć razy do roku, więc staramy się, żeby to było, tym bardziej, że u nas, u mnie w Ośrodku Pomocy Społecznej większość jest, zdecydowana większość jest pań, które też chcą oddawać krew, bo zawsze te statystycznie te dziesięć dwanaście osób oddaje, więc staramy się, żeby to było, będzie, będzie systematyczne i będzie co, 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 co te kilka miesięcy.
Termin wydarzenia nie był przypadkowy. Organizatorzy nawiązali do walentynek, podkreślając, że oddanie krwi to jeden z najpiękniejszych gestów troski o drugiego człowieka.
Nawiązujemy do, do tego, że to jest okres walentynkowy, więc okres zakochania, więc zapraszamy w szczególności Zakochanych, którzy chcą oddać krew, bo, bo, bo krew jest też symbolem jakiejś miłości.
Na uczestników czekała słodka niespodzianka. Pracownicy ośrodka przygotowali poczęstunek.
Koleżanki z, z, z Ośrodka Pomocy Społecznej przygotowały y, słodkości. Tak jak mówiłem, jutro jest tłusty czwartek, więc zapraszamy na, na pączka, na faworka na, i na inne ciastko. Kawa, herbata, herbata zimowa, więc no jest, mamy, mamy taką pełną ofertę. Po, ponadto też pan burmistrz ufundował nagrody dla wszystkich osób, które oddadzą krew. Są to takie nagrody walentynkowe w postaci biletów do kina. Wszystkim, co, co, co oddadzą krew, w ten sposób chcemy podziękować, bo, bo tak jak powiedziałem, jest to produkt, którego nie da się wyprodukować.
Organizatorzy zapowiadają kolejne akcje i liczą, że grono dawców będzie się powiększać.